Czasami przeszłość powraca w najbardziej nieoczekiwany sposób, oferując wskazówki, które całkowicie zmieniają to, co myśleliśmy, że wiemy o historii, kulturze i dawnych ludzkich więzach. Dzięki zaskakującym odkryciom oraz dokładnej pracy badaczy, archeologów i lokalnych społeczności, otwierają się nowe okna na starożytne światy, które wciąż skrywają tajemnice do odkrycia. Numer pierwsze zaskakujące odkrycie miało miejsce w miejscowości Corbeil-Essonnes, na przedmieściach Paryża, gdy właściciel, przeprowadzając remonty w swojej piwnicy, odkrył szkielety ludzkie pochowane pod jego domem. To odkrycie doprowadziło do oficjalnych wykopalisk przeprowadzonych przez Regionalną Służbę Archeologiczną, które ujawniły co najmniej trzydzieści osiem starych i średniowiecznych grobów rozmieszczonych w czterech pomieszczeniach piwnicy. Pogrzeby datowane są od trzeciego do X wieku N E, co wskazuje, że dom został zbudowany na dawnym cmentarzu, który funkcjonował przez kilka stuleci. Archeolodzy odkryli, że najstarsze ciała z późnego okresu rzymskiego były pochowane w drewnianych trumnach, które, chociaż z czasem uległy rozkładowi, pozostawiły wyraźne ślady w ziemi. Później, w okresie Merowingów, V osiem wiek, zaczęto stosować sarkofagi gipsowe, typowe dla tamtej ery. Znaleziono dziesięć z tych sarkofagów w piwnicy, ułożonych w kształcie wachlarza, z jednym z nich z pokrywą z wyrytym wzorem przedstawiającym okno w kształcie róży, krzyż łaciński oraz krzyż w kole, co wskazuje na silny symbolizm religijny. Choć już w dziewiętnastym wieku znana była obecność szczątków w tym rejonie, nigdy wcześniej nie przeprowadzono pełnego wykopaliska naukowego. To odkrycie pozwala zrozumieć, że cmentarz był używany znacznie wcześniej, niż się wydawało, i oferuje cenną okno na przeszłość, pokazując, jak ewoluowały praktyki pogrzebowe w regionie. Wszystkie szczątki zostały starannie usunięte i przeniesione do laboratorium w celu analizy, otwierając drzwi do nowych odkryć dotyczących życia i śmierci w starożytności. Numer druga księżniczka Xiaohe jest jedną z najbardziej zdumiewających mumii znalezionych na pustyni Takla Makan w regionie Tarimu, na zachodzie Chin. Ta kobieta żyła około trzy tysiące osiemset lat temu i została pochowana na cmentarzu Xiaohe, w starożytnej nekropolii położonej w skrajnie suchym i słonym otoczeniu, co pozwoliło na niezwykłą konserwację ciała. Pomimo swojego wieku, jej skóra, włosy, rzęsy, a nawet ubrania zachowały się w wyjątkowym stanie. Najciekawsze w tej mumii jest to, że jej wygląd nie przypomina współczesnej populacji chińskiej. Księżniczka Xiaohe miała cechy kaukaskie, duże okrągłe oczy i jasnobrązowe włosy, co skłoniło archeologów do zbadania pierwszych ruchów migracyjnych w Azji Centralnej. Została znaleziona starannie owinięta w warstwy wełnianego materiału, w skórzanych butach i przykryta drewnianą maską.
Obok jej ciała znaleziono przedmioty osobiste i symboliczne, takie jak kosze z ziarnami, suche gałęzie i rodzaj wydrążonego drewnianego penisa, co sugeruje rytuały pogrzebowe związane z płodnością lub głębokie przekonania duchowe. To odkrycie nie tylko ujawnia aspekty kulturowe starożytnych ludów Darim, ale także otwiera pytania dotyczące różnorodności genetycznej i kontaktów między cywilizacjami w odległych czasach. Księżniczka Xiaohe przyciągnęła uwagę świata nie tylko swoją dziwną, nietkniętą urodą, ale także tajemnicą, jaką stanowi jej pochodzenie, kultura i symbolika przedmiotów, które towarzyszyły jej w grobie. Numer trzeci. Recentne odkrycie naukowe całkowicie zmieniło to, co wiedzieliśmy o populacji Anglii w średniowieczu. Badacze przeanalizowali starożytne D N A dwóch osób pochowanych na cmentarzach z siódmego wieku na południowym wybrzeżu Anglii i odkryli, że miały one niedawnych przodków z Afryki Zachodniej, prawdopodobnie dziadków ze strony ojca. To stanowi pierwsze genetyczne dowody łączące Wielką Brytanię z Afryką Subsaharyjską wczesnego średniowiecza i sugeruje, że społeczeństwo anglosaskie było znacznie bardziej zróżnicowane, niż się powszechnie sądziło. Analizy przeprowadzono w dwóch różnych miejscach, Updown w Kent, w pobliżu centrów władzy królewskiej, oraz Worth Matravers w Dorset, regionie na obrzeżach wpływów anglosaskich. Pomimo odległości między obiema miejscami, badacze znaleźli podobne wzory genetyczne z wyraźnymi powiązaniami do ludów afrykańskich, takich jak Yorube, Mende i Mandenka. Najbardziej zaskakujące jest to, że pomimo różnorodnego pochodzenia, obie osoby zostały pochowane jako wspólni członkowie swoich społeczności, co wskazuje na to, że były akceptowane i cenione społecznie. Oprócz D N A, w grobowcach znaleziono przedmioty, które ujawniają międzynarodowe powiązania, takie jak garniec prawdopodobnie przywieziony z obecnej Francji oraz łyżkę, która może być związana z chrześcijaństwem lub nawet z Imperium Bizantyjskim. Te odkrycia nie tylko dowodzą, że w tamtym okresie miała miejsce rzeczywista migracja i wymiana kulturowa między Europą a Afryką, ale również zapraszają nas do przemyślenia historii jako bardziej globalnego i wzajemnie połączonego procesu, niż dotychczas sobie wyobrażaliśmy. Numer czwarty. W głębokiej i ciemnej jaskini w górach stanu Victoria w Australii archeolodzy i przedstawiciele ludu Gunai-Kurnai odkryli coś naprawdę zdumiewającego: odciski ludzkich palców wyryte bezpośrednio na miękkich ścianach i sufitach jaskini, znanych z ich naturalnego blasku. Miejsce to, zwane Waribruk przez starszyznę społeczności, zachowuje fizyczne ślady ruchów przodków, którzy z ogniem w ręku chodzili, schylali się i wyciągali ręce, aby zostawić te znaki między osiem tysięcy czterysta a tysiąc osiemset lat temu. Te znaki nie są zwykłymi bazgrołami. Archeolodzy znaleźli prawie tysięczny rok wyrytych linii w miękkiej skale, wiele z nich wykonanych jednocześnie kilkoma palcami, niektóre poziome, inne pionowe, a nawet niektóre wykonane przez dzieci, które musiały być podnoszone przez dorosłych, aby sięgnąć sufitu. Te ślady odzwierciedlają rytualne gesty, zamierzone, powtarzające się i symboliczne ruchy.
Wszystkie znaki pojawiają się w miejscach jaskini pokrytych błyszczącymi kryształami, uważanymi za święte w tradycjach ludu Gunai-Kurnai, i nigdy w obszarach wspólnych ani tam, gdzie są oznaki codziennego życia, takie jak resztki jedzenia czy narzędzia. Zgodnie z tradycją ustną Gunai-Kurnai, te jaskinie były wykorzystywane wyłącznie przez Mulla Mullung, osoby posiadające specjalną wiedzę, takie jak uzdrowiciele czy liderzy duchowi. Odciski palców nie są tylko śladem archeologicznym, ale bezpośrednim połączeniem z duchową praktyką odwiecznego narodu. Poprzez te ruchy zachowane w skale, to co przetrwało, to nie tylko sztuka naskalna, ale ancestralne gesty obciążone mocą, pamięcią i mądrością, żywy świadek kultury głęboko związanej z ziemią, światłem i tajemnicą. Numer piąte. Ważne odkrycie archeologiczne miało miejsce niedawno w Manbij, mieście na wschód od Aleppo w Syrii, gdy miejscowy mieszkaniec znalazł starożytną stelę z czarnego bazaltu z wyrytą sylwetką orła i inskrypcją w języku greckim. Figura orła ukazuje się z rozpostartymi skrzydłami, trzymając w szponach wieniec laurowy, typowy symbol Imperium Rzymskiego. Szacuje się, że ten artefakt ma około dwa tysiące lat i prawdopodobnie był częścią rzymskiego grobowca jako element funerarny. Dzięki powiadomieniu obywatela, lokalne władze ochrony dziedzictwa mogły wykopać i odzyskać stelę. To odkrycie jest szczególnie cenne, ponieważ Syria przez lata konfliktu zbrojnego doświadczyła ogromnych strat w swoim dziedzictwie kulturowym. W latach dwa tysiące jedenaście do dwa tysiące dziewiętnaście ponad milion kawałków archeologicznych zostało splądrowanych, a setki historycznych miejsc zostało poważnie uszkodzonych. Podczas wojny Manbij stał się centrum nielegalnego handlu antykami, gdzie różne ugrupowania zbrojne kontrolowały i wykorzystywały wykopaliska, aby czerpać zyski z elementów przeszłości. Teraz stela została przeniesiona w bezpieczne miejsce w Manbij i oczekuje się, że zostanie przewieziona do Aleppo w celu badań i konserwacji. To odkrycie stanowi nie tylko wkład w wiedzę o rzymskiej przeszłości w regionie, ale także oznakę nadziei na zachowanie syryjskiego dziedzictwa. Przypomina, że nawet w obliczu lat zniszczenia wciąż możliwe jest odzyskanie cennych fragmentów starożytnej historii. Numer szósty. Podczas rodzinnego spaceru po polach w regionie Turyngii, w centralnych Niemczech, mężczyzna imieniem Mike Bonner dokonał niezwykłego odkrycia. Znalazł sztylet z epoki brązu sprzed około trzech tysięcy pięciuset lat. Obiekt leżał po prostu na poszyciu liści, w doskonałym stanie zachowania. Według archeologów, silne ostatnie deszcze prawdopodobnie usunęły ziemię, która go przykrywała, odsłaniając go, by ktoś mógł go przypadkowo zobaczyć. Sztylet należy do typu znanego jako plate tanget, rozpoznawalnego po swojej płaskiej i szerokiej rękojeści z dwoma otworami na najti, gdzie łączono go z uchwytem wykonanym z organicznych materiałów, takich jak drewno, kość lub róg.
Ponieważ te materiały nie przetrwają dobrze upływu czasu, zazwyczaj zachowuje się tylko metalowy arkusz, jak w tym przypadku. Najbardziej zauważalne jest to, że obiekt tego typu zwykle nie pojawia się w izolacji ani w tak dobrym stanie, co sprawia, że znalezisko jest szczególnie cenne dla archeologii. Zamiast go zabrać, Bonner działał odpowiedzialnie, poinformował burmistrza wsi i władze odpowiedzialne za ochronę dziedzictwa, które z kolei poinformowały Krajowe Biuro Ochrony Zabytków i Archeologii w Weimarze. Obecnie sztylet jest czyszczony i analizowany w ich warsztatach konserwatorskich. Po zakończeniu prac konserwatorskich będzie wystawiona publicznie w Muzeum Historii Lokalnej w Ellrich, co pozwoli wszystkim docenić to nieoczekiwane i fascynujące połączenie z przeszłością. Numer siódma grupa naukowców po raz pierwszy zdołała zekwencjonować najstarszy i najpełniejszy genom starożytnego Egipcjanina. Mowa o mężczyźnie, który żył od cztery osiem pięć pięć do cztery cztery dziewięć pięć lat temu, w okresie Starego Imperium. Jego szczątki zostały znalezione pochowane wewnątrz ceramicznego naczynia w grobie wykopanym w skale, na południe od Kairu. Dzięki dobrej konserwacji jego zębów, badacze mogli wydobyć D N A w dobrym stanie, a za pomocą zaawansowanej techniki analizy genetycznej uzyskali kompletną lekturę jego genomu, co nigdy wcześniej nie udało się osiągnąć w przypadku tak starożytnych szczątków ludzkich z Egiptu. Badanie ujawniło, że około osiemdziesiąt procent jego dziedzictwa genetycznego pochodziło z lokalnych populacji afrykańskich, co potwierdza, że miał głęboko egipskie korzenie. Jednak najbardziej zaskakujące było odkrycie, że dwadzieścia procent jego D N A wykazywało związki z starożytnymi ludami Żyznego Półksiężyca, obszaru, który obejmuje Mezopotamię. To pierwszy bezpośredni dowód genetyczny na połączenie między Egiptem a tym obszarem, co wspiera ideę, że rzeka Nil była kluczowa nie tylko dla handlu i kultury, ale także dla ruchu ludzi i wymiany genetycznej między starożytnymi cywilizacjami. Ponadto szczątki mężczyzny ujawniły, że prowadził fizycznie wymagające życie. Zmarł w wieku od czterdziestu czterech do sześćdziesięciu czterech lat i cierpiał na choroby takie jak osteoporoza i zapalenie stawów. Mimo to jego pochówek w kamiennej komorze i w naczyniu wskazuje, że zajmował szanowaną pozycję społeczną, prawdopodobnie związaną z jego zawodem, którym mogło być garncarstwo. To odkrycie nie tylko pomaga lepiej zrozumieć genetyczne pochodzenie starożytnych Egipcjan, ale także oferuje nowe wskazówki dotyczące ich relacji z innymi kulturami starożytnego świata.